Ej ty! Ej ty! Ty! Tak, ty z krzywą mordą, którego przez przypadek złapałem. Wyzywam cię, ciebie wyzywam na pojedynek mistrzów Gongni Tampai na nasze Pokemony i nie wiem gdzie... O, tu jest. Wyzwij swojego Pokemona, walczmy! Tu i teraz! Bez kontekstu, totalnie!
O mój Boże! To jest w końcu ten dzień, w którym spełnią się moje marzenia! W końcu zostanę najpotężniejszym trenerem Pokemonów! Ferdynandzie Kiepski! Staniesz dzisiaj do walki!
Kiepski? Ja jestem boski!
Tak, jesteś kiepski! Jesteś kiepski! Widziałem cię! Byłeś kiepski! A ten srajczu cały, co ty tylko tutaj masz, to jest jakaś... Pikachu, możesz sobie go w tyłek wsadzić!
Nie rzucaj nim! Atakuj go, dobrze!
<laughs>
Dobrze, atakuj go, dobrze, bij go!
Ale my jeszcze nie zaczęliśmy w ogóle! Zabierz go za sobą!
To pokaż swojego Pokemona, a nie bijesz mojego Pikachu, to niezgodne.
No to daj mi go przyzwać! Najpierw potrzebuję 10 minut najpierw!
No to przyzyw... Dobra, już, już Pikachu.
Uspokój tego swojego Pokemona, uśpij go.
Już, cicho, cicho.
On ma wściekliznę, ja widziałem, jak mu... On toczy pianę z ust w ogóle.
Ci piana leci skądś indziej.
Ej, bo jak robimy pojedynek, to ja potrzebuję 10 minut na mój własny monolog, zanim cię w ogóle wyzwę, a potem
Jaki monolog, jaki monolog!
za trzy odcinki w ogóle walka będzie, więc czekaj.
A to ty się chcesz w Hołownię bawić teraz? Jakieś przemówienia będziesz mi tu strzelał?
Cicho bądź. No, połóż swojego Pokemona, muszę go zeskanować swoim Pokédexem.
Już, już mój pika chlebku.
<laughs> Dobra. Pip, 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 pip.
Ale nie atakuj mnie!
Według mojego Pokédexu, twój Pokemon jest natury debilnej, a to oznacza, że tylko jeden Pokemon będzie pasował do niego, aby go pokonać. Przyzywam cię, Gregory!
Daj, bo przylepił mi się do mordy.
<laughs> Ej, ale zostaw mojego Gregory'ego biednego. No.
Złaź!
Ej, ale to są walki Pokemonów! Pokemonów, jesteś Pokemonem? Nie oszukuj mi tutaj teraz. Stań tam na bolcu.
Ja jestem Pokemonem.
Dobra, Gregory, słuchaj, to jest twoje 5 minut teraz. Musisz iść walczyć w moim imieniu. Musisz pokonać tego żółtego Pokemona i tego większego pomarańczowego Pokemona, jasne? Albo nie dostaniesz miski ryżu dzisiaj, więc idź i walcz teraz! Albo dostaniesz cegłą i tak ci spiorę dupę. Ty, bo jak ci piknę, to... Ty śmieciu!
Dobrze!
Ty
No nie! Co go tego? Co się dzieje?
Czemu jest tak dużo tych Pokemonów? Co tu się dzieje?
Nie ma, ja ich nie widzę, ja widzę tylko tego, co cię... A tu jest ten jeden. Już go nie ma.
Co się dzieje? Gregory, atakuj go, masz! Weź.
Dobrze! Po ryjcu go!
O, dobrze, Gregory!
Po ryjcu go!
Gregory, ale Gregory, no mój Pokemon... Czekaj, muszę mu zrobić motywacyjną mowę. Gregory, jesteś zwycięzcą, dasz radę. Nie przejmuj się to, że to jest jakiś najbardziej
Czy ty mi go zabiłeś?
Umarł ze starości chyba.
Pika? Pika.
Ja mu nic nie zrobiłem! To Gregory! Gregory jest zwycięzcą!
On już nie pika. On już nie pika.
<laughs> Runda druga, śmieciu, dawaj, przyzywaj swojego najlepszego Pokemona.
Co? Myślisz, że ja cię nie pokonam? Że to gówno mnie pokona? Że jesteśmy z tego samego uniwersum, to co?
Jakie gówno? Przestań! Cii, nie mów tak, bo mu się smutno zrobi. Ty nie wiesz, że on miał smutne dzieciństwo?
Mi jest ciebie smutno.
Ale ty jesteś niemiły w ogóle, spieprzaj stąd, bo ci zaraz moim Pokédexem przypieprzę, słyszysz? Muszę skalibrować mojego Gregory'ego. Pip, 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 pip.
Myślę, że się po tym nie pozbiera.
Masz jeszcze jakieś Pokemony?
No oczywiście, że mam. Ja zawsze mam pełno. Najpotężniejszy Pokemon.
O nie, czy to jest Morty? Ty sobie chyba jaja ze mnie robisz. Ja nie mam Ricka Sancheza teraz!
Walcz. Walcz jak mężczyzna, walcz.
Ale ja nie mam Pokemonów, skończyły mi się, rozumiesz? Nie byłem na to przygotowany w ogóle, że mnie jakiś...
To sam z nim walcz.
Boję się go trochę, ma za duże oczy.
A co to za zielone gówno jest?
Co? Jakie zielone?
O, walki Pokemonów! Ej, Grzesio też chce zostać w tym trenerem Pokemon, ale nie mam Pokemonów.
Co?
A może ten Kitku?
Jaki kitku? My tutaj robimy walkę na śmierć i życie na arenie z Pokemonami.
Chcę zawalczyć. Mam Kitku. Mój bułkokot.
Ale Kitku nie jest Pokemonem, ja już prędzej ty jesteś Pokemonem.
Jak to nie?
Masz taką krzywą mordę, że po prostu nie mogę z ciebie. Sam jesteś chyba Pokemon.
Złapię go, złapię go!
Łapaj go!
Nie! Co jest?
Łapaj go!
Mam Pokemona!
Mamy go!
Mam
Mamy cię!
Nie, nie,
Pokemona!
Dobrze, trzymaj go!
nie.
Trzymaj go! Ja go młotkiem ubiję!
Trzymam, trzymam, trzymam!
Szybko! A kurde!
Ale on jest ciężki.
Ła, nie, czemu? Aj!
Dobra, dobra, czekaj.
Trzymam go.
Morty, weź mi odstąp na moment tą przepychaczkę. Potrzebuję złapać Pokemona. Freddy, gdzie ty jedziesz?
Odlatuję, odlatuję!
Czekaj, już go trzymam.
Ja nigdzie.
Próbuję go przepchać. Cholera jasna, tu nawet Master Ball nie pomaga. Dobra, chyba się udało. Jest!
Tak? Masz go?
Zamontowałem mu antenę. Jest teraz pod naszym wpływem, będzie słuchał nas. Jest!
O.
Złapaliśmy legendarnego Pokemona. Nie udało się! Master Ball nie zadziałał! Jak to jest możliwe w ogóle?
Ja mam lepsze sposoby.
Dobra, już tak nie panikuj, zostanę twoim Pokemonem. Po dobroci, ale musisz mi pomóc uwolnić Kitku.
A już chciałem planem B go.
Co mu <laughs> chciałeś mu strzelić po prostu?
Ty z nim walczysz, co nie?
No mniej więcej tak.
Przypieprzył mi wózkiem w łeb, więc ma u mnie
Tak, jestem najpotężniejszym.
No, co ma u ciebie?
przewalone. I to jest moje berło.
Ej, jakie berło?
Ja mam przewalone? Jestem najpotężniejszym mistrzem Pokemonów.
A ja zostanę
Ta.
Rozwalę cię wszystkich.
najpotężniejszym Pokemonem dla niego. Spuścimy ci w piernicz.
On jest Pokemonem, on ma banana w kieszeni nad pistoletem.
I lepiej, żebym go nie użył.
O nie, nie strzelaj, nie strzelaj, żartowałem.
I lepiej, żebym go nie użył. No, siedź tam lepiej na dupie. Dobra, Grzesiu, chodź, musimy teraz przedyskutować nasz plan. A ty jakiego Pokemona wystawiasz teraz do walki?
Ja?
No.
Mój Morty cały czas na ciebie czeka.
Dobra, ej, słuchaj, to jest Morty Sanchez. To jest totalna pierdoła. Wystarczy, że użyjesz przepychaczki i mu wsadzisz palec w dupę i potem go przepchasz, a potem mu jeszcze kotem poprawisz. I to tyle powinno wystarczyć.
Rozumiem, dobra.
Zostaw ten wózek.
Ja nic nie robię.
O, nie ręczę za siebie.
Masz przewalone ty, wodogłowie.
On siebie widział?
Morty, Morty, Morty.
Patrz.
On sobie nic z ciebie nie robi, taki słaby jesteś.
<laughs> Ale mocniej go uderz, co jest? Jesteś legendarnym Pokemonem? Proszę.
Take it to the shit store and sell it.
O, biją się!
Or put it in a shit museum.
Biją!
I don't care what you do.
Nie!
Tak!
Nie, on tylko ze mną, on tylko ze mną.
Potęga i moc.
Już wstaje, już wstaje, mówiłem.
Lamusie.
O!
Dobrze, dobrze, bij go, dobrze. To jest piękny pojedynek, dasz sobie radę, Morty.
I didn't mean that. I didn't mean to
Czy on powinien uderzać go kotem? Grzesiu, słuchaj, ale Kitka zostaw, co? Kitek jest spoko, ale nie bij nim go.
To jest mój bułkokot, jest trochę czerstwy.
Ale... No to nie bij kotkiem!
To jest kot, bo...
Biedny Kitek. <laughs> Morty się zepsuł.
Mówiłem ci, że to jest lamus, a ja będę najpotężniejszym z Pokemonów.
O nie.
Oho.
O nie.
<laughs> Z telemarkiem wylądował.
Czekaj, bo mam problem ze staniem.
Jak masz problem ze staniem, to się w Viagrę zainwestuj.
<laughs> Słuchaj, młody padałanie, musisz użyć tej broni tajnej, którą trzymałeś u siebie w tyłku całe... Gdzie ty jesteś? Halo? <laughs>
Dotknąłeś mnie trochę.
Mistrz Yoda przekazał mi to w spadku, ale uważaj z tym, jak tego będziesz używał. To jest miecz świetlny i musisz teraz tego użyć, żeby pokonać kolejnego Pokemona, jaki przyzwie ten toster przerośnięty.
Dobra.
No, ale użyj tego, umiesz tego używać? Ale nie w tą stronę! Co ty robisz? Wyłącz to! Grzesiu! Dziurę sobie w majtkach zrobiłeś teraz.
Jest okej. Co to jest?
Obcy! Obcy kontra Grzesiu!
Nie dasz mu rady.
Idź! Dawaj, ciśnij go!
<laughs> Nie
Ciśnij!
Dobra, moc Jedi!
dasz rady.
I moc Jedi, użyj mocy swojej!
Chodź!
Grzesiu walczy z nim!
Halo!
Tak nie wolno.
O, widziałeś to? Widziałeś to? Ale go porobił! Ale go porobił! Łatwo!
Oszukujesz.
Ja go szukuję! Ty...
Oszukujesz, zasługujesz na antenkę.
Zostaw tą przepychaczkę. Ty się nie znęcaj nad moim Pokemonem.
Zasługuję na antenkę.
Nie zasługuję na antenkę.
O nie! Ta zniewaga krwi wymaga.
On ledwo może sobie to odkleić od głowy.
Nie, nie, nie!
Mega kombo Grzesia!
Myślisz, że mnie pokonasz? To, że moje Pokemony były do dupy, to nie znaczy, że ja jestem.
To jest Freddy Pierderliant Kiepski. Musisz go pokonać. Skraftował sobie tarczę, bo jest miękką fają. I posiada gitarę od Boniego. I klepie się teraz po jajcach nią. Ale nie przejmuj się. Dasz radę. Masz kałasznikowa z nabojami z odpustu. Więc wierzę w ciebie.
Dam radę.
Wierzę w ciebie.
Dam radę.
Dawaj. Dawaj, Grzesiu, szarżuj na niego z nożem.
Mistrzu, on jest zbyt potężny!
Szybko! Nóż! Nóż! Bagnet na broni, lecisz! <laughs>
Ojojoj.
O, tarczą w twarz! <laughs>
Mistrzu!
A coś ty zrobił? <laughs>
Ty chyba nawet masz problemy z byciem niepełnosprawnym, co?
Ej, zepsułeś mi mojego Pokemona, coś ty mu zrobił?
Co się stało? Mistrzu.
Wygrałem.
Grzesiu, utknąłeś w szprychach mi mój Pokemon utknął, pomóż mu, szybko!
Skocz!
Grzesiu, wybacz mi, muszę to zrobić.
Szybko, zanim trafisz do backroomsów. Co cię właśnie uderzył?
Ojeju!
<laughs> Poleciał do Backrooms. A w dzisiejszej walce wieczora w lewym narożniku Grzesio the Pokemon zmierzy się z przebrzydłym, wrednym, śmierdzącym, zepsutym animatronikiem
A, no nie musiałeś tyle komplementów dawać.
Jesteś zawirusowanym.
Ferdynantem Kiepski. Tak, jeszcze ma tureckie wirusy w sobie. <laughs> Główna nagroda to Bad Dragon w dupalu, więc jest kozacko.
O, to już przegrałem.
Poddaję się.
<laughs> Nie, ty dostaniesz cukierka.
A dobra, to wchodzę w to.
Na sygnał mojego dzwonka rzucacie się na siebie i walczycie na śmierć i życie. Gotowi?
Tak.
Grzesio gotowy?
Tak.
No to walczycie!
Nie trafiłem.
Jazda. Gdzie?
A, już nie masz przepychaczki. O!
Dobrze, Grzesiu!
O ty!
Grzesiu, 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 Grzesiu!
To był tajny ruch.
Rzuć do niego jak Spartanin!
Chodź.
No, prawie ci się udało.
Po jajach. Oj, ty czekaj, czekaj, bo twoja tarcza mi broń porywa. Ty, ała. Ty, a co to miało być?
Stop, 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 czas, czas.
Co to za ciężka tarcza, bo ona mi broń porwała.
Pierwszą rundę wygrywa Grzesio! Tak właśnie, tak sędziowie zadecydowali. No dobra, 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 Freddy wygrał, dobra, Freddy wygrał.
No.
Dobra, Grzesiu, wybierz swoją broń. Możesz wybrać spośród wszystkich tych broni, które się znajdują na scenie.
Dobra, to teraz Grzesio to zrobi po krakowsku.
Po krakowsku, dobra, to zrób mu, pokrój mu plasterki. Zrób z jego kabanosa.
Dobra, dam ci fory.
To trzymaj na odwrót tarczę też.
Dobra.
<laughs>
Dobra.
Dobra, dobra. Jesteś gotów do walki? O mój Boże, patrz, czy to Freddy Fazbear?
No dawaj. Co? Gdzie? O, nie bij, o.
Uff, to był trik psychologiczny.
Drugą rundę wygrywa Grzesio!
Grzesio! Tak, Grzesio! Najlepszy, kto najlepszy jest, to Grzesio przez duże G.
Teraz się nie dam nabrać.
Dobra, Freddy, jesteś gotowy?
Ja zawsze.
Runda, już nie wiem która, bo nie liczę. I tak wiem, że Grzesiu przegra, ale nie będę spoilerował. Dobra, lecicie, kolejna runda. Dajcie na mój sygnał. Let's go!
Dobra, stój! W walce nie mam z tobą szans, ale jedziemy na rymy. Co ty na to?
Na jakie rymy? Jestem do dupy z rymy.
Pojedynek freestyle'owy.
To się skończy cringe'em. Zaczynasz.
Elo, elo, ziomek, chcesz wybudować domek? Zobacz nasze hity nowe, same podłogowe, płyty nowe, wiórowe. Yo!
Tam, ta, dam, tam, tam. Grzesiu?
Ty, ale ona fajna jest.
Chcesz porozmawiać z
<laughs>
Muszę się z nią bić, nie mogę ją na...
ręką?
Ty.
Co ty jej robisz?
Damski bokser.
Nie tak się te kobiety traktuje.
Zupa była zesłana, to jest odpowiednie wytłumaczenie.
Oho, o się wściekła teraz. Poczekaj, jak ci zaraz zasadzi.
Ja się w to nie wtrącam.
No. <laughs>
Mów do ręki! Mów do ręki!
No Grzesiu, ratuj ją, jak chcesz mieć dziewczynę kiedykolwiek w życiu, to weź ją uratuj, ona jest w potrzebie teraz. Patrz, co on jej robi! <laughs>
Nie wiem, czy jest gorsze to, że on bije tą dziewczynę. Ona puściła bąka?
Nie, chyba tak. <laughs>
O Jezu! Nie wiem, co jest gorsze.
No pomóż jej!
No Jezu!
Ła, weź...
O nie, nie mnie, czemu? Przecież zakopaliśmy topór wojenny.
No to nie bij mnie kobietą!
<laughs> Czemu mu to z głowy wylatuje wszystko, co mu się wsadzi?
Gąbczasty jest jakiś.
Monty!
Nie, nie. Dlaczego wzywasz rzeczy z takiego podobnego uniwersum? I co ja mam niby zrobić, co?
Dlaczego ty jesteś taki duży, a on jest taki mały? Co jest? Czego ja nie rozumiem? Co mi umknęło?
Bo jestem Bogiem.
Coś ty żor jakbyś mały. Jesteś Bogiem. Jesteś złomem, kupem złomu. Ten nasz kloca strzelił po prostu.
No dawaj, Grzesiu, pokonaj go.
Widzisz?
On jest bardzo mocnym przeciwnikiem, zaraz ci nabije.
Grzesiu to musi pokonać barierkę na razie, bo nie umie przejść.
No, Grzesiu, dajesz. Połamam mu nogi, więc masz prościej teraz. Dawaj, dawaj, dasz radę.
Dobra.
Dawaj, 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 dawaj.
Zielony to mój kolor, lamusie.
<laughs>
Dobranoc, śpij dobrze.
Ale po co mu to wpiłeś teraz?
Idź w pokoju.
Ty, Grzesiu ma balonik. Dziękuję, Freddy, mam balonik, ja. Grzesiu ma balonik.
Czemu nie dasz mu odejść w spokoju?
Ej, Freddy, pokazać ci twoją najlepszą wersję ciebie?
O, powinienem być bardziej kulturalny jak sędzia. Z tej strony, przed państwem, Freddy, który będzie oceniać pojedynek, a nie jakieś podróby, które stoją mu na scenie. 1 na 1.
A ty jak się zagapił?
Nie patrzcie się na mnie.
Halo? Grzesiu, <laughs> na co ty patrzyłeś?
Co? Co?
Przestań się ślinić, ty z boku jeden. Grzesiu, chodź.
Oj, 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 to już jest złe, to już jest złe.
Musimy przeprowadzić rekrutację.
Grzesiu i czarna kanapa.
Pomożesz mi, Freddy?
Jasne, że ci pomogę.
I Pompi. Jedna kanapa i Pompi. Pach się wystawia. <laughs> Dawaj. Czemu ona ma dupę <laughs> z przodu? <laughs> Coś ty jej zrobił?
Nie interesuj się, to jest rekrutacja, tutaj każdy może być sobą.
<laughs> Co się jej stało? Co to jest?
Ja myślę, że wybrał najlepsze części, po prostu dał je naprzód, no.
Grzesiu, coś ty zrobił? Ty z jakąś swoją wymarzoną chyba dziewczynę stworzyłeś teraz. Czemu ona jest taka krzywa? <laughs> Tak się przykleiło jej.
Dajesz.
I botoks jej wkleił jeszcze. Coś ty jej zrobił.